W Miejskim Klubie Seniora witam serdecznie. Dziś wyjątkowy dzień, nowe wydarzenie, Dzień Społeczeństwa Informacyjnego. Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Piaseczno wraz z Infoprawnikiem serdecznie zaprasza do udziału w tym wydarzeniu. Mnóstwo ciekawostek, o których InfoPrawnik opowie w ciągu dzisiejszego dnia. Zapraszam serdecznie.
Rok. Możemy sobie sprawdzić plan zagospodarowania przestrzennego. Czasochłonne, czasami trwa to nawet kilka lat, ale żeby Państwa W ramach dzisiejszego Dnia Społeczeństwa Informacyjnego przygotowaliśmy dla Państwa sześć niezwykle interesujących tematów w zakresie szeroko pojętego prawa do informacji, jak również ochrony informacji. Tematem, który otwierał dzisiejszy, dzisiejszy panel, była informacja dostępna dla każdego, informacje dla seniorów w dobie cyfryzacji. Kolejny temat dotyczył dostępu do informacji publicznej i pozyskiwania informacji od podmiotów publicznych. Kolejnym tematem była ochrona danych osobowych, bowiem dane osobowe stały się obecnie, można powiedzieć, walutą dwudziestego wieku. Następny temat to są obowiązki informacyjne, które mają przedsiębiorcy względem konsumentów. Też szalenie interesujący temat dotyczący między innymi naszych zakupów w internecie. Przygotowaliśmy także temat dotyczący tego, jak bezpiecznie poruszać się w internecie, czyli jakie niebezpieczeństwa na nas czekają i jak wyglądają kwestie związane z cyberbezpieczeństwem. I na koniec ostatni temat to informacje dostępne w zakresie darmowych źródeł, czyli wszystkie takie źródła informacji, które możemy spokojnie wykorzystywać w internecie bez ryzyka naruszenia czyichś praw autorskich, czyli treści dostępne i publicznie możliwe do pobrania.
No to przygotowane prezentacje są przygotowane już w zasadzie gotowe. Serdecznie zapraszam do dzisiejszego wydarzenia w ramach Dnia Społeczeństwa Informacyjnego. Startujemy w konkursie. Ten dzień zgłaszamy do konkursu. Będziemy opisywać dzisiejsze wydarzenie, a w ramach nagrody możemy wygrać zajęcia dla dzieci, gadżety dla biblioteki i gadżety dla uczestników naszych wydarzeń.